Widziałam żółwia! Dzień dobry, witam się z Wami z Gili Island. Jesteśmy już drugi dzień tutaj i właściwie przedostatni, bo jutro już wylatujemy, wylatujemy, wypływamy na Lombok. Szybko tutaj wpadliśmy na krótko, na imprezę i poszukiwania żółwi. Imprezę mieliśmy już wczoraj, a dzisiaj właśnie będzie poszukiwanie żółwi i mam nadzieję, że uda nam się je zobaczyć. Podobno po jednej stronie plaży jakby jest ich dużo, można je dostrzec w wodzie. Mam maskę, mam rurkę i będę próbować snorkować, snorklingować. Może się uda. Mam nadzieję, że to nagram, że zobaczymy żółwia, bo chcę bardzo magnes z żółwiem, a żeby go kupić, muszę zobaczyć żółwia na tej wyspie.
Mój bagaż się nie zamoczył, bo jednak mam
Outfit na plażę gotowy. Biorę maskę, rurkę i idziemy. Byłam w wodzie, yy, zrobiłam test, yy, wiem już, jak wszystko działa, wiem, gdzie są rybki, gdzie mam pływać i teraz zabieram ze sobą sprzęt ciężki, czyli telefon i spróbuję coś dla Was nagrać.
Trochę popływałam. Niestety żółwia brak. E, jeszcze będę oczywiście próbować, może się uda. Natomiast jest to męczące. Mm, od maski tak mi wywija usta i czuję, że mnie bolą. E, I ręce mnie bolą, bo jednak pływanie w falach jest męczące. Nagrałam coś, więc widzieliście. E, mam nadzieję, że to dobrze wyszło. Zaraz właśnie odpakowujemy i będziemy sprawdzać to, co wy już widzieliście. <laughs> A ja jeszcze nie wiem, czy tam coś jest ciekawego. Jeżeli nie, no to wskakuję dalej do wody i nagrywam dalej. Jula była w wodzie i widziała żółwia, a ja nie. Opowiedz o swoich przeżyciach.
Taki duży. Taki duży i tak robił. Powoli.
Idę teraz ja, biorę maskę i mam nadzieję, że on tam jest i czeka na mnie. Misja zakończona sukcesem, widziałam żółwia. Są zdjęcia, są filmy, ale super. Zamówiliśmy pićku, ja zamówiłam zwykłego kokosa, a Jarek, pokaż swoje, zamówił jakiegoś drinka, który wygląda z kwiatkiem.
Ciężkie. Tu jest z kwiatkiem. Znaczy cytryny.
Takie, no wygląda pro, proszę, taste test.
Dobry.
Mocny?
Nie.
Pan mówił, że będzie mocny.
Nie, to nie jest chyba. Nie czuć.
Okej.
Ale dobry. Chcesz?
Chcę.
Spróbuj.
Test.
Kokosowy, jakiś likier kokosowy chyba jest.
Tak, bo on coś mówił, no o likierze.
Dobry, ale wolę fresh coconut. Popływane, poopalane. Byliśmy w Vamana Resort i polecam to miejsce, bo jest za darmo, a chwilę wcześniej e, kazali nam zapłacić sto pięćdziesiąt tysięcy za leżak i jeszcze kupić jedzenie, żeby, e, żebyśmy mogli tam siedzieć, a tutaj bardzo miła obsługa. E, widzieliśmy żółwie, <laughs> więc też jest to dobry spot e, i generalnie było fajnie. A teraz idziemy na jedzonko. Ponieważ widziałam żółwia, to mogę sobie już kupić magnes żółwia i mam. Będzie na lodówkę. Jedna rzecz, która mnie bardzo irytuje tutaj na Gili, czego w ogóle nie było na przykład na Bali, to nagabywanie na atrakcje, ale jest to tutaj tak odczuwalne i tak męczące. Przykładowo mówią wycieczka, wycieczka, snorkeling, wycieczka. Mówimy, że dziękujemy. Yy, rower, wynajem roweru, rowery. Mówimy też, że nie. Ym, grzyby, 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 magiczne grzyby. Wiesz, takie, że ja pitole, ile można? Po prostu cały czas próbują coś wcisnąć i dosłownie na każdym kroku mówią do was i jest to męczące. Trochę jak na takich krupówkach w Zakopanem.
A Dominika śniadanie wzięła drugie.
Zjedliśmy po pływanku. Idziemy teraz do naszego hoteliku, żeby trochę się przebrać, ogarnąć i później na zachód słońca. Green Banana to jest nasz hotel i bardzo polecam, bo jest bardzo fajny.
Jest ciemno. Tak, bo mamy dach z Dominiką.
To jest nasz pokój.
Posprzątane.
Posprzątane, no. Cześć. Dzień dobry. Mogę cię po... Nie? Ja chcę pogłaskać. Nie? To nie. Nie będę nic robić. Dzień dobry, dobrego wieczoru i idę. Pa, pa. Gili to wyspa kotów. Z takich ciekawostek. Nie ma tu w ogóle psów. Natomiast jest dużo kotów. Niektóre są z obrożkami. Właściwie jest dużo takich z obrożkami, więc widać, że są tutejsze i mają właściciela, ale są też takie y, po prostu bezpańskie. Niektóre mają obcięte ogonki, nie wiem dlaczego, ciężko powiedzieć, ale nawet są różne takie charytatywne organizacje, które i kawiarnie kocie, które pomagają wyłapywać koty, sterylizować je, kastrować e, i dbają o nie, więc, e, więc ktoś jest, kto się tutaj nimi, tymi bezdomnymi zajmuje. Dzień dobry. Chciałam Wam także pokazać realia y, tego, jak wygląda wyspa, dlatego że na wybrzeżach jest ładnie, y, są jakieś resorty i tak dalej, natomiast życie wygląda tu inaczej, jest tu bieda, jest, są śmieci. Dotarliśmy na zachodnie wybrzeże Gili. <clears throat> Zajęło nam to z dwadzieścia minut może spacerkiem. Można wynająć też rowery. Generalnie na wyspie nie używa się pojazdów mechanicznych, jedynie rower lub rowery elektryczne, skutery elektryczne lub konno, ale te koniki są takie biedne, więc jak już macie wybierać, to wybierajcie rower. A na zachodnim wybrzeżu jedna wielka impreza. Szukamy jakiegoś spociku, żeby usiąść w jakimś takim bardziej chillowym miejscu. Dzień dobry, mamy kolejny dzień. Wczoraj po zachodzie słońca zrobiło się ciemno i jak wracaliśmy, to okazało się, że cała wyspa została pozbawiona prądu. Wrócił po jakiejś, nie wiem, godzince może, czy coś takiego, więc nie było tak źle. Poszliśmy wtedy coś zjeść i tak naprawdę poszliśmy spać, bo byliśmy zmęczeni po całym dniu takiego słonecznego, aktywnego spędzania czasu w wodzie i tak dalej, to jednak męczy. A dzisiaj się zbieramy do wyjścia, pakujemy się i opuszczamy Gili.
I płyniemy na Lombok. To jest ostatni punkt naszej azjatyckiej przygody teraz, gdzie będziemy już odpoczywać i relaksować się. Mamy fajny hotel, taki bardziej premium i planujemy właśnie taki już chill, wypoczynek i relaks, bo po tych intensywnych dniach na Bali, w Singapurze, gdzie bardzo dużo zwiedzaliśmy i bardzo dużo się przemieszczaliśmy, no to po prostu potrzebujemy teraz trochę poleżeć i się zregenerować. Mam nadzieję, że ten vlog taki luźny, chillowy dzień na Gili Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zalajkujcie ten film i czekajcie na kolejne filmy. Do zobaczenia, pa pa!